Siemaneczko, siemaneczko, witamy serdecznie z Kubusiem w kolejnym odcinku. Tak, Kuba się już nie mógł doczekać, już otwiera. Poczekaj sekundkę, Kubusiu. To jest paczuszka ze sklepu karteina.pl. Link...
I to jest moja.
<laughs> Tak, i link do sklepu dostaniecie w opisie. I oczywiście, jeżeli ktoś pierwszy raz będzie robił zakupy, możecie skorzystać z mojego kodu Karteina, nie Karteina, <laughs> z mojego kodu sebeq10 i dostaniecie 10% rabatu na pierwsze zakupy.
Moja.
Oczywiście, poczekaj, poczekaj sekundę, nie tak szybko, Kubusiu, poczekaj, powoli, musimy wszystko pokazać. Poczekaj, poczekaj. Mamy tutaj dwie puszeczki. Poczekaj, Kubuś, poczekaj sekundę. Albo weź sobie odpakuj i weź sobie, bo ja wiem, że ty chcesz folię bąbelkową. Dzięki w ogóle za folię bąbelkową. <laughs> Mamy tutaj dwie puszeczki z Match Attax Extra.
Ja będę odpakował i będę dawał do mojego pokoju bąbelkową.
Okej, nie ma problemu. To tam odkładaj i zaraz wszystko pokażemy po kolei. Dobra, Kubusiu?
Dobra.
Oczywiście macie dwa kolorki. Jeżeli będziecie sobie zamawiać na przykład dwie puszeczki, to możecie być pewni, że dostaniecie dwie różne. Tutaj są chyba numerki, o ile się nie mylę. Czy tutaj nie ma... Oj, oj, już mi wyleciało z ręki. Tak, jest jedynka i dwójka.
Proszę bardzo.
Ale poczekaj, Kubuś, poczekaj sekundę. Poczekaj, bo za szybko, poczekaj. Bo ja muszę wszystko wytłumaczyć, Kubuś, wiesz? No patrz, poczekaj, Kubuś, bo to szeleści. Poczekaj, zostaw. Weź se tam folią bąbelkową <laughs> poszczelaj. No, bo Kuba już by chciał szybko, szybko. Ja wiem, ty się czaisz na tą folię bąbelkową. Dobrze, jest taka sprawa, że jak zamówicie sobie dwie puszeczki, to możecie być pewni, że dostaniecie dwie różne puszki, a nie na przykład, wiecie, zamówicie sobie dwie i dostaniecie na przykład dwie jedynki albo dwie dwójki, wiecie o co chodzi, co nie? Dobra, mamy dwie puszeczki. Tu już Kubuś wyciągnął dużą puszkę z Top Klasa NBA. Będziemy szukać karty z autografem. Widziałem na YouTubie, że ktoś już trafił.
I ty sam mówisz, że nie można.
No nie, no ja pokazuję to, co odfoliowałeś. To pokaż następne. Także tutaj mamy puszeczkę z Top Klasa dużą. No tutaj to, co Sebek lubi najbardziej, czyli La Liga, którą sobie...
A to jest moje.
No dokładnie, to jest twoje. To może byś podziękował, Kubusiu.
Dziękuję.
<laughs> Ale poczekaj jeszcze sekundę, zaczekaj, ja muszę wszystko pokazać. Po kolei, masz folię, weź sobie tą, gdzie ty tą folię tam rozkładasz, tylko się nie przewróć, Kubusiu. O matko, no właśnie o to mi chodziło. Dobra, <laughs> żyjesz? Żyjesz. Dobra, mamy tutaj La Ligę. Tak to właśnie z naszym Kubusiem jest, wiecie o co chodzi. La Liga 2023-2024. Mamy tutaj trzy saszetki, które zaraz otworzymy i jest saszetka.
Ja chcę tą dużą bąbelkową.
Folię.
Premium! No dobra, ale pokaż to następne, co wyciągnąłeś, Kubuś, no bo to trzeba pokazać. Tak, tu Stumble Guys, to dla Kubusia. Kubuś sobie otworzy taki blisterek. I tu jest Ego Pack z Match Attax Extra.
Po kieliszku kupiłem. Na lotnisku kupiłem.
Tak, na lotnisku sobie kupowałeś jedną saszetkę. Tutaj mamy multipaka. O, powoli, tylko Kubuś powoli, bo jeszcze chcemy iść dzisiaj na boisko i tam chcemy sobie też nagrać jakiś odcinek, grając w piłeczkę. Multipaczek, fajna sprawa. No i tutaj jeszcze widzę jest, co to jest? Jest zestaw startowy z NBA. Widziałem, że no, ludzie też zbierają NBA. Można tam trafić właśnie autografy. Widziałem też jakieś, nawet niektóre karty, tam widziałem ceny. Ja się nie znam, jeżeli chodzi o ceny w kartach NBA. Myślałem, że puściłeś bąka. <laughs> I mamy tu jeszcze, moi drodzy, starter packa z Match Attax Extra. Więc fajna sprawa, będziemy szukać jakichś ciekawych kart. Także bardzo dziękujemy za paczuszkę. Dobra, ja to wszystko wsadzam już tutaj do kartonika. Nie wysyłaj mi więcej folii bąbelkowej. <laughs> Dobra, to zróbmy tak, Kubusiu. Na tym odcinku, jak chcesz, to otwórz sobie tego swojego Stumble Guy'a. Ty tam pewnie polujesz na banana, co?
No.
Sorry za odgłosy, ale pralka chodzi, wiecie.
I jeszcze o tego.
Porządki trzeba robić. Kto to jest? Jakiś taki duszek, nie wiem, o co chodzi. Dobra, to zróbmy teraz tak. Ty sobie otworzysz to, a Sebek sobie otworzy to. I zobaczymy, czy coś ciekawego nam wpadnie. Ja już tutaj umieszczę kamerkę w ten oto sposób. Albo dobra, w sumie mogę być twoim kamerzystą, Kubusiu, jak chcesz. <laughs> W sumie kupiłeś mi dzisiaj loda, no to fajnie. Mogę być twoim kamerzystą dzisiaj. Mogę być? <laughs> Co? No wiesz, tata jeszcze trochę i na emeryturę pójdzie. Kto będzie tutaj na moim kanale działał? W sumie na naszym już, co, Kubuś? I co, Kuba? Ile masz saszetek? 4? Ty, ja też mam 4. Co?
1, 2, 3, 4, 5.
Nie no, 4, Kubuś. Jak ty liczysz? No.
1, 2, 3, 4.
4, brawo.
1, 2, 3, 4.
Pięknie, 4, 4. No to co, porówno. To otwórz sobie tego swojego Stumble Guy'a. Możecie napisać w komentarzu, jakie tutaj są mega, wiecie, rzadsze karty. Pokaż, Kubusiu, co ty tu ciekawego. My już takiego boksika otwieraliśmy, co? Tu mamy takiego pancura. Ten nieźle wygląda. Specjalny. Świecące ciasteczko. To wygląda fajnie. Jest i banan! Patrz, Kuba, trafiłeś.
Na jeżdżącym.
No, jeżdżący banan, tak? Banan <laughs> na jakimś samochodziku. I tu jeszcze ostatnia karta, też taki pancur.
Wygląda fajnie. Co to tam nam stuka? Co ta babcia do tej pralki wsadziła? Masakra. Dobra, przestało, na szczęście. Okej, mamy kolejną kartę bazową. Tutaj mamy jakiegoś pirata. Jacka. O, emotikonka, ale taka śmieje się płacząc, co nie? Uuu, karta świecąca specjalna, Winter Blues. Wow, patrz! Metal Alien, chciałeś Epic. Pamiętasz?
No.
Pokazywałeś na pudełeczku.
Tak.
No i się trafił. A on przypadkiem nie był do trafienia? W takim blisterku? Pokaż, co tu jest napisane. Nie, no nie, nie jest napisane, ale patrz, chciałeś go i masz. Niezłe kolory ma w ogóle ta karta, fajnie to wygląda. No to chciałeś tego aliena i banana i masz. No to pięknie. Ui, ui. Pokaż, co tam jeszcze ciekawego masz i zaraz przejdziemy do następnych kart. Nie, no powiem wam, ładne są te karty. Fajne. O, karta specjalna świecąca.
Uwaga, idzie diabeł.
O mamma mia. Nie no O!
Wiesz, co jest po drugiej stronie?
Boisko. O, co to za jeden? Jakie ma wąsy. Pan sędzia. No i tutaj mamy kolejną kartę specjalną. Legendary. No nieźle. A ten banan też jest legendarny, a ten jest epic. No i co, masz ostatnią saszetkę, zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego trafisz, Kubusiu. Także możecie sobie to wszystko zakupić na...
Uwaga, idzie powtórka.
Idzie powtórka, na karteina.pl. Oczywiście link do sklepu znajdziecie w opisie.
Oczywiście.
Mój kodzik też. Będziecie mogli sobie skopiować, wkleić jak tam chcecie, albo napisać własnoręcznie.
Powtórka.
Okej, no dobra. Uuu, następna świecąca i też epic. Cyk. O. Nie, kolorystyka tych kart naprawdę mi się bardzo podoba. I tu jeszcze taka korona. No to pięknie.
I otworzymy sobie tą.
Dobra, resztę? Nie, to resztę to zostawiamy już na następne odcinki. Jeszcze na boisku możemy sobie coś nagrać. Ja mam pewien pomysł.
O, to dobiorę. Mogę dobrać?
To co będziemy na boisku otwierać?
Tak.
No to czekaj, ja to wyrzucę, a ty sobie wybierz. Co będziemy otwierać? No nie, no NBA na boisku piłkarskim to trochę nie pasuje. <laughs> Ale my też mamy koszykówkę u nas, nie? Tam gdzie na rowerkach. No ale może coś innego, jak chcemy iść pokopać w piłkę. Oprócz tego to co?
To co?
No co możemy wziąć?
Takie te.
Dwie mini puszki bierzemy? Tylko tak nie za dużo, wiesz, żeby tata jakoś dał radę to wszystko zabrać. Tyle aż?
No.
No dobra, to zobaczymy. A to już idziesz? Nie, no czekaj, jeszcze ja otworzę. <laughs> Uważaj, Kuba.
Jasne.
Nie, no ja.
Czemu?
No ja. No ty otworzyłeś swoje, a ja? <laughs> Nie, no dobra, oczywiście, że otworzymy razem. Dobra, weź sobie dwie, ja sobie wezmę dwie.
Co? Ja wiem, popatrzyłem, że ta jest inna, co nie? Nie, muszę tą otworzyć, bo to jest saszetka premium. Tutaj jest jakaś limitka.
Ej, daj mi, dam ci tą delimitkę.
Nie, no ja otworzę to sam, Kubusiu, bo to trzeba ostrożnie. Ale poczekaj, najpierw ja. Poczekaj, Kuba, poczekaj. Bo ty tak, wiesz, się spieszysz, to nie są wyścigi. Tak, żeś się... No dobra, pokaż te swoje, tylko delikatnie. Czekajcie, ja wam obniżę trochę kamerkę. Bazóweczka, mamy trenera. No, pokaż, Kubuś, co ty tam masz. Może trafisz. No, tak, no dobra, to daj mi do ręki. Muszę cię nauczyć otwierać, bo ty tak strasznie szybko to wszystko robisz. Dobra, bazóweczka kolejna, tu mamy świecące logo.
I wsadzę sobie do albumu.
Ale tego albumu nie mamy tutaj, Kubuś. Ja zawiozłem do babci.
Mojego?
Influencers. No i tu też karta bazowa.
Gdzie jest mój album?
Nie ma, Kubusiu, tego albumu, ale zostaw, nie otwieraj tam. Kuba, chodź tutaj.
Ale jest!
Nie do tego albumu. Tam jest tylko Mbappé, a nie Stumble Guy. Kubuś, no co ty?
A ja chcę.
Ja ci dam zwykły album.
Ale ja bardzo lubię być.
Dobra, ja wam pokażę, co trafiłem w saszetce premium. Tu mamy bazówkę. Mamy pierwszą limitkę. No ładnie się świecą te limitki.
Zaniesię to na ten czas do mojego.
Super crack. Tak, zanieś do swojego pokoju. Pojedziemy do babci, to sobie tam wsadzisz. No już chciałem to Mbappé wsadzać. <laughs> Okej. Pięknie, Real Madryt. No to coś dla mnie. Dobra, zobaczmy co dalej. Bazówka, bazówka i bazówka. Dobra, nie wiem czemu tego dałem tu, ale dobra, niech sobie siedzi. Ty, no gościu, masz tu jeszcze jedną saszetkę do otworzenia. Idziesz? I zapomniałeś wziąć dwóch kart.
Czekaj!
No dobra, ja otwieram już swoją. Dobra, zobaczymy co ja tutaj trafię. Op.
Wsadziłam sobie karty do bąbelkowej folii.
Serio? A, to dobrze, to nie poniszczą się. No, widzicie? No jednak mu się przydała do czegoś ta folia bąbelkowa. Mamy tu diamencik, jak ja to mówię, i dwie karty odwrócone. To podejrzewam, że będzie pewnie logo. A nie, to jest ten. Ojoj, no niestety. Ale jeszcze ty masz, Kubusiu. Tu masz jeszcze dwie karty zostawiłeś, patrz. No ale dobra, to sobie schowasz później. Chodź, otworzysz już to. Bo ja chcę iść na boisko. No gdzie on poleciał? Czekajcie. U nas tak to jest, widzicie. <laughs> O, w końcu możemy przyjść, bo jest posprzątane. Mbappé wisi jeszcze. O, widzicie, jak Kubuś pięknie dba o karty? Schował sobie do folii bąbelkowej. Jak będziesz jechał do babci, to sobie zawieziesz, co nie? No.
<laughs> Zanim zdążyć, to jest, powiem wam, masakra. Ostatnio na rowerze Kuba jechał i tak nas pogonił, nie? Że myślałem, że z mamą zawału dostaniemy. Dobra, pokaż, Kubuś, co tu masz. Bazóweczkę, ale delikatnie, tak? Nie trzaskaj, Kubuś. Delikatnie, bo nie będziesz już więcej ze mną nagrywał. Tu jest karta specjalna. Znowu diamencik? Ej, on chyba był.
Który?
Bazówka. Kolejna bazówka. No ten. Czekajcie. A nie, to był ktoś inny. No dobra, nieważne. Także fajna sprawa, jeżeli chodzi o saszetki premium. Możecie sobie właśnie zakupić na stronie karteina.pl. Ładnie wygląda ta saszetka, chyba sobie ją zachowam. <laughs> Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Jest piękna pogoda, suszy się tam pranie, robi się następne i idziemy na boisko. Co, Kubuś? Tak? Tylko ciekawe, czy nie będą trenować chłopaki dzisiaj. A jak będą, to pójdziemy sobie gdzieś tam, posiedzimy obok. Także jeszcze raz, tu macie mój kodzik. Jeżeli ktoś pierwszy raz robi zakupy, możecie sobie wykorzystać. Zapraszam serdecznie, bardzo szybka wysyłka. Zamawiacie dzisiaj i na następny dzień <clears throat> powinna być u Was w domu. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa! Cześć, Kubuś. Okej. <laughs> Dobra.
Pa.
Pa. Trzymajcie się. Cześć.
Czy już mogę tutaj nalać wodę?
Ale ja muszę zobaczyć, to jest umyte. Trzymajcie się. Cześć.